Witaj, drogi Strzelcu. Witaj na analizie energetycznej miesiąca września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ja wiem, ja już to teraz mogę Ci powiedzieć otwarcie, z pełną swoją odpowiedzialnością, że ten miesiąc będzie dla Ciebie rewolucyjny. Bo odkąd zacząłem gdzieś tam w tych przestrzeniach tego Strzelca być, to jedyna rzecz, która przychodzi, to jest rewolucja. Ale wiecie, co jeszcze za tym jest? To jest takie no tak wielkie zniecierpliwienie tego, że ja na ten moment tej rewolucji czekałem, czekałam bardzo długo, a, i takie poczucie radości tego, że właśnie to nadchodzi i tego, że tego takiego, mm, nawet nie wiem, jak mam to nazwać, ale to jest takie poczucie, że tak, to jest właśnie to, co ja chcę robić. To jest to, co mnie spotkało i to, co cię spotka w tym wrześniu, będzie jednym z, jednym z takich niezapomnianych uczuć, które, które będziesz w stanie doświadczyć. Drogi Strzelcu, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mam nadzieję również, że masz się dobrze, że odpoczywasz, e, i że ten sierpień był dla ciebie też działaniem, takim wypracowaniem tego, co się dzieje teraz w tobie. I nie tylko, bo kolejną taką radą i, i taką, to, to, co gdzieś tam w energii czuć, to to jest, że ty masz nie przestawać. Nie przestawać szukać swoich darów, nie przestawać szukać swoich potencjałów i konsekwencja w działaniu u ciebie pokazuje się jako jedna z ważniejszych. Oprócz tej rewolucji, która gdzieś tam jest i która będzie się działa w tobie, ty masz nie przestawać. I ja z tym do ciebie dzisiaj przychodzę. Jeśli, jeśli chcesz, możesz ściągnąć sobie taką kartę analizy energetycznej. Wypisz swoje wnioski, bo w momencie, w którym to napiszesz, poczujesz, to dostajesz dodatkowe wsparcie. Albo przynajmniej jedno zdanie z dzisiejszego naszego spotkania, które będzie o tobie. Zapisz sobie, bo, bo energia będzie cię też w tym wszystkim wspierać. Dobrze, to zaczynamy. Zobaczmy sobie, co dla Strzelca we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego jest warte zauważenia. No ciekawe, ciekawe, co tam będzie, bo te, te energie wokół ciebie są tak podniosłe, takie jakieś nawet chwiejne, powiedziałbym, że, że sam nawet nie wiem, na czym stoję e, jako strzelec, ale, ale ja chcę tam wejść, ja chcę tego szukać, ja chcę tego szukać.
No i, i takie, takie, wiecie, kiedyś, kiedyś my, kiedyś człowiek, który, człowiek, który podejmuje decyzję, wie, jakie są tego konsekwencje, więc zanim podejmie jakąś decyzję, to już wie, co może go, co może się, co może go spotkać. I ty, Strzelcu, też tak działasz, bo działasz z poziomu bezpieczeństwa. Ale zobacz, co się zadzieje w momencie, w którym ty powiesz, zrobię to i zobaczę, co się stanie. Zrobię to i zobaczę, co się stanie. I ja myślę, że to, że no dobra, zobaczymy, co jeszcze, jakieś podsumowanie będzie, ale, ale tutaj pierwsze takie zdanie dla ciebie to będzie zrób to. Zrób to. Zrób to. Nie bój się. Dobra. Karta, na, karta wsparcia na wrzesień dla Strzelca to, uwaga, karta strzelc, dla Strzelca i, i to też poczułem bardzo, zanim to wyciągnąłem, to jest karta odpuszczania. Odpuszczanie. I właśnie może warto to zrobić. Może warto zrobić i zobaczyć, co się zadzieje, bo ta rewolucja wejdzie do ciebie w momencie, w którym ty powiesz, tak, ja chcę czegoś więcej. Ja nie chcę tylko tego bezpieczeństwa. Ja chcę, ja chcę po prostu być. Ja chcę żyć. I odpuszczenie, które właśnie w tym ci posłuży, bo to jest jako coś nawet bardzo pozytywnego, bo ja chcę tam dalej wejść. Ja chcę dalej to odpuszczać i zostawić coś, co już mi nie służy. A więc to jest dość ważne, takie motto dla ciebie. A druga sprawa to jest pobłogosław tej sytuacji. Wszystko to, co będzie cię spotykało, to, bo czuję, że takie, no, takie zawirowania, przesuwania w energii i, i w rodzinie, w znajomych, to w tym wszystkim masz, może nie chodzi o to, że masz akceptować, tylko masz być w zaufaniu, że wszystko jest dobrze, że wszystko będzie dobrze, a będzie jak najlepiej, bo za tą całą rewolucją, no po prostu jest tak wielka radość, że ja nie umiem tego nawet opisać słowami. Więc błogosławienie, odpuszczanie, zostawianie, zrób to, zrób to i zobacz, co się stanie. Nie, nie, nie kwestionuj swoich uczuć. Nie kwestionuj swoich takich, bo ja czuję, że to są też takie pociągnięcia i ja chcę coś zrobić, ale nagle mój umysł się włącza. Więc po prostu to zrób. Po prostu to zrób i wszystko będzie dobrze. Dobra, zobaczmy sobie, co w twoich przestrzeniach jest warte zauważenia. No i myślę, że tak nazwiemy ten odcinek, wiecie? E, po prostu zrób to. Ja sobie tylko to zapiszę. E, po prostu to zrób i zobacz, co się stanie. Ok, e, więc przechodzimy do rodziny, przyjaciół i znajomych. E, co jest warte zauważenia w tych przestrzeniach? W tych przestrzeniach.
Hmm, no tak, tutaj, tutaj drogi strzelcu, nie bądź samolubem. Nie bądź samolubem. Jeśli, bo tu się pokazuje, jakby ktoś potrzebował twojego wsparcia. Jakby ktoś gdzieś tam stał przy tobie i był niezauważony. Bo wokół ludzie mówią, zauważ mnie, zauważ mnie, ja jestem. Ale kto i co, to już musisz sobie rozejrzeć się w swoich, w swoich przestrzeniach, bo to jest dość ciekawe, że w momencie, w którym ty zauważysz tego kogoś, kto jest przy tobie, to cię wspiera, bo ta osoba cię bardzo wspiera. Wejdziesz w ogóle na inny poziom rozumienia, nawet miłości, powiedziałbym. Bo to wszystko, co będzie działo się w rodzinie, będzie wznoszeniem. Wznoszeniem cię do miłości, nawet wyższej niż taka fizyczna, tylko takim połączeniu na zasadzie, i to myślę, że możemy połączyć tą miłość z tą rodziną, że to wszystko ma cię nauczyć w jakiś sposób rozumienia, że jest coś więcej niż przywiązanie. Przywiązanie do drugiego człowieka, które ty na ten moment tak bardzo potrzebujesz w środku, żeby ktoś był z tobą związany. A może lepiej, żeby był po prostu przy tobie? I czy to nie jest ważniejsze? Czy to nie jest, czy to nie jest bardziej budujące w energii niż poczucie przywiązania kogoś? Przywiązanie powoduje, powoduje, wywołuje oczekiwania, a oczekiwania niespełnione powodują co? Zawody. Zawody. A w myśl tej karty dzisiejszej odpuszczania, zostawiania, mamy doświadczać i masz to po prostu robić, nawet jeśli by to była rewolucja dla ciebie. Więc idź w to. Miłość. Miłość dla e, strzelca. Miłość dla strzelca w, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Co tam jest? Tak. I tutaj jest znowu. Znowu, bo jest coś więcej niż twoja definicja miłości. Jeśli chcesz zgłębiać tą miłość, to zgłębiaj ją z wielu poziomów, nie tylko z poziomu fizycznego, który gdzieś tam tak ciągnie, ale z poziomu wyższego, bo ciebie czekają też również wyższe uczucia. Ale uczucia też spełnienia, radości, spełnienia seksualnego, jak, jak cokolwiek nie przychodzi do ciebie spełnienie, to i tak, i tak to dostaniesz, tylko musisz zrobić tam z tym wszystkim w jakiś sposób porządek i zauważyć wiele rzeczy, które jest wokół ciebie. I wszystko będzie dobrze, bo naprawdę za tym pierwszym krokiem czuć taką fantastyczną energię, że to jest, no nie, no nie umiem tego opisać. Dobrze, dalej. Co mamy, co mamy później? Mamy biznes. Biznes, biznes dla strzelca. dwa tysiące dwudziesty drugi, wrzesień. Tak, szukaj nowych źródeł, szukaj nowych perspektyw. Nie bój się.
O co tutaj w tym wszystkim chodzi? Chodzi tylko o to, żeby nie zostać przy jednym w biznesie. Ty jesteś taki multitasking. Wiele rzeczy możesz zrobić raz, wiele rzeczy możesz zrobić naraz. Szukaj albo się rozwijaj. To jest bardzo dobry miesiąc na szkolenie. Bardzo dobry miesiąc na pracę zespołową i na takie mówienie, tak ja jestem w tej drużynie. Ja jestem w drużynie. I poczujesz wtedy to wsparcie. I może zauważysz jeszcze kogoś, kto jest gdzieś tam przy tobie, kto potrzebuje twojego wsparcia. Bardzo dobry, bardzo dobry biznesowo miesiąc. Bardzo dobry, wiele się wyjaśni, a jeszcze lepiej, wiele się ułoży i wiele dróg zostanie otwartych. Bardzo piękny miesiąc. Dobrze. Samopoczucie, zdrowie dla strzelca. Co jest warte zauważenia? I w momencie, w którym to poczułem, wiecie, jak mnie rozbolał kark. Wiecie, jak mnie rozbolał kark, bo um, w energii to czuć, że chcesz dużo. Chcesz dużo w jednym momencie, w tym samym momencie, ale twoja, twoje ciało nie jest w stanie tego unieść. Nie jest w stanie z tego unieść, bo jest niezor- bo ja czuję, że jest po prostu niezorganizowane. Niezorganizowane i ta reorganizacja tego wszystkiego, co robisz, może jakiejś rutyny codziennej, może, e, może zaplanowania tego wszystkiego, albo po prostu samego działania będzie tym rozwiązaniem. Działaj, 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 bo w tym, e, w tym, w tym samopoczuciu im bardziej, e, im bardziej ty działasz, tym lepiej się czujesz. Więc jakieś bieganie, sport, wszystko co, wszystko co robisz jest ruchem, jest, wpływa na twoje samopoczucie pozytywnie. No ciekawe, ciekawe. No to będzie rewolucyjny miesiąc dla ciebie. Rewolucyjny. I tego ci oczywiście życzę. Dalej. Szczęśliwy dzień. Szczęśliwy dzień to taki, który, w którym wiele rzeczy ma szansę się zamanifestować w twoim życiu. Od pierwszego, no w sumie nie od pierwszego, bo dzisiaj jest czwarty, od czwartego do trzydziestego września. Jaki to jest dzień? Jaki to jest dzień? Od czwartego do... Tutaj bardzo mocno się pokazuje dwudziesty. dwudziestego wrzesień. dwudziestego września weź sobie w kółeczko, w serduszko i pomyśl sobie, że w tym dniu spędzę go jak najlepiej go potrafię. Ja nie wiem, co to jest za dzień. Poczekajcie, zaraz sobie sprawdzę. Zaraz sobie sprawdzę, co to jest za dzień. dwudziestego września. To jest wtorek, więc jeśli chcesz wziąć sobie urlop, proszę bardzo, bo, bo ten dzień będzie naprawdę fajny. I spędź go tak, jak chcesz. Spędź go e, najlepiej, jak potrafisz. I energia ci się odwdzięczy.
Dobrze, co dalej? Szczęśliwy numer. Szczęśliwy numer to taki, który pozwoli ci podjąć ważną dla ciebie decyzję, wybrać dobrą bramkę życiową, dobrą doświadczeniową nawet, która pokaże ci, gdzie jesteś. Numer od jeden do dziesięciu. Jest to numer siedem. Jest to numer siedem. I w momencie, w którym zadam sobie pytanie, dlaczego numer siedem? Bo zapomniałaś, kim jesteś. A siódemka, jak wiecie, to jest numer duchowości, numer pracy ze sobą, numer indywidualizmu, bo zapomniałaś, kim jesteś. I to wszystko, co jest wokół ciebie, te rewolucje, te, te, te zrób to, zrób to, pozwoli ci wejść na inny poziom postrzegania. Ja nie umiem tego określić to lepiej, lepszymi słowami, jak tylko i wyłącznie wznoszenie. Wznoszenie w miłości, doświadczaniu, poczuciu. Ja nawet czuję, że ty pod koniec miesiąca i ten październik, ty nawet inaczej dotyk będziesz, na dotyk będziesz reagować, bo w momencie, w którym ktoś cię dotknie, ty po prostu, no nie wiem, nie, nie umiem tego określić. To jest, to jest tak roz, rozległy temat dla ciebie i ja bym chciał w to wchodzić. Ja jako skorpion, skorpion, strzelec chciałbym tam wejść, wejść, wejść i wejść, więc nie krępujcie się, działajcie, działajcie oczywiście w zgodzie ze sobą. Szczęśliwy kolor. Kolor to taki, który będzie cię wspierał w tym miesiącu, w tym miesiącu, który będzie dodawał ci energii. No to jest, no tu mogę śmiało powiedzieć, bo w momencie, w którym ja powiedziałem strzelec, to zobaczyłem kolor czarny. Kolor czarny i, i tutaj dzisiaj, jak to nagrywam w tym dniu, robiłem spotkanie z moją grupą i, i też ten kolor wypadł. I wiesz co, drogi skorpionie, strzelcu, Jezus, ja jestem skorpionem, e, drogi strzelcu, e, to, że e, my w kolorach w ciemności mamy odkrywać swoje bogactwo i, i ten kolor będzie przy tobie, jest przy tobie w sumie teraz i odkrywaj go, bo on jest kolorem odkrywania właśnie tej rewolucji i przechodzenia z tej ciemnej do jasnej, jakkolwiek to możesz, jakkolwiek to teraz kojarzysz, więc czarny jak najbardziej. Eee, no dobrze, no dobrze. A ty, drogi strzelcu, jaki chcesz, żeby był ten wrzesień dla ciebie? Jaki? Jaką intencję chciałbyś nadać temu miesiącowi? Zamknij sobie na chwilę oczy. Weź głęboki oddech i powiedz do siebie: jestem gotowa, gotowy Doświadczać wszystko to, co jest dla mnie zaplanowane. Jestem gotowy, gotowa doświadczać wszystko to, co ja wybiorę dla siebie. A wszystko dla mojego najwyższego dobra, mojej miłości, zrozumienia. Odpuszczam wszystko to, co nie jest moje, co jest trudem, co jest niezrozumieniem albo brakiem gotowości do działania. Zrobię to. W tym miesiącu zrobię to. Dla mojego najwyższego dobra. I takiego miesiąca działania, drogi Skorpionie, ci z całego serca, Strzelcu, jeny. Widzicie, jak mi się, jak mi się te znaki zodiaku już pokręciły, ale, ale wiem, że jestem w dobrym, w dobrym miejscu. Drogi Strzelcu, takiego miesiąca działania, tego pokazania sobie, że jesteś w stanie to zrobić, ci życzę. Wszystkiego dobrego. Widzimy się na analizie miesiąca już za kolejnym, za, za miesiąc. W sumie jeszcze w tym miesiącu się zobaczymy. Ale jeśli masz ochotę, zajrzyj tutaj niżej. Przejrzyj sobie filmiki. Może jest coś, co zwróci Twoją uwagę. Jakiś filmik, jakiś tytuł. Wejdź i zobacz, co tam jest dla Ciebie. Wszystkiego dobrego.